Super! Zróbcie mi gorącą czekoladę. Doskonały pomysł. Gdzie jest mój czajnik? O, tutaj. Świetnie. W środku stygnie już dużo pysznej, gorącej czekolady. Niesamowity aromat. Nalejmy ją do pięknej filiżanki. Teraz trochę pomieszamy. I ubijemy nasze mleko na gęstą pianę. Gotowe! Teraz przekładamy mleczną piankę do filiżanki. Chcę zrobić kotka z piany. Tak jak Rose miała na obrazku. O, tak. Teraz dodajmy mu oczy i pyszczek. O, nie zapominamy o wąsach. <laughs> Jest taki słodki. Widzisz to, Jill? O, wiem, co zrobię. Ja też chcę ubić mleko. Po prostu ubiję je prosto w kartonie. O, dlaczego to mieszadełko jest takie mocne? Och, całe mleko się rozlało. Na razie je odstawię. Skąd mam wziąć pianę? Balerina ma jej dużo, podkradnę jej troszkę. Właśnie tak. Nie potrzebuję już więcej. Połóżmy mleczną pianę na gorącej czekoladzie. I nie zapominajmy o foremce, którą mam. To w sumie szablon, którego zamierzam użyć. O nie, wszystko się wysypało. Porażka, to nie jest ładne. O, muszę to naprawić. Mam pomysł. Myślę, że bita śmietana powinna to uratować, prawda? Wkładam więc śmietanę do foremki i do zamrażarki. Super. Wow! Szefie, co ty robisz?
Balerino, daj mi ten kubek! No dalej, dawaj!
Szefie, co ty wyprawiasz? Nie dotykaj mnie. Dam ci w zamian inny duży kubek. Proszę, użyj tego.
Świetnie, dziękuję, balerino. Tego właśnie potrzebowałem. Dziękuję, dziękuję.
Och, tylko mnie nie dotykaj.
No dobrze, to gotujemy. Wsypuję kakao do kubka. Następnie potrzebujemy dużo mleka. A na górze układamy mleczną pianę. Musimy zrobić z niej pyszczek kotka. Bo przecież pamiętamy o zadaniu. W porządku? Udało mi się. Cudownie. Teraz dorzucamy pianki marshmallow. Ułożymy je dookoła kubka.
I troszkę podgrzejemy. Oczywiście za pomocą palnika. Doskonale, wszystko gotowe. Jill, czy ty też już kończysz?
Tak, teraz tylko wyjmujemy z lodówki foremkę. Wyciągamy kotka. Mamy to! Kładziemy go na mlecznej piance i gotowe. Ha! Rose, próbuj. Och, tak chce mi się pić. Zacznijmy od tego ogromnego kubka. Jest dookoła ozdobiony marshmallow. Są takie pyszne. Spróbujmy samego napoju. Smaczny. Wow, co za słodki kubek. A w czekoladzie pływa kotek. Nie mogę się doczekać, aby go spróbować. Wow, jaki dobry! Mega słodki. Co dalej? Jakie to apetyczne! Napój też jest pyszny, a kotek na wierzchu jest niesamowity. Zdecydowałam, że tym razem wygrywa balerina cappuccina. Och, naprawdę? Hurra! Bardzo się starałam, dziękuję, Rose. Czy my już zaczęliśmy challenge? Mam pomysł. David, łap. Zrób tort w kształcie tej zabawki. Okej. Niech pomyślę, wiem, kto mi pomoże. Wyjmuję mojego pomocnika. Ten robot został specjalnie stworzony do robienia tortów. No dalej, zaczynaj! Złoży idealny tort w kilka sekund. Wow, tylko spójrzcie na ten krem. I kolejna warstwa. I oczywiście jeszcze więcej kremu. Wow! Teraz biorę moją rękawicę Ironmana i odcinam zbędne kawałki. To nie takie trudne, a nawet zabawne.
Ach, ta rzecz mi przeszkadza.
Co za technologia! Babciu, szefie! Gdzie mój robot?
Chyba zrzuciłem go ze stołu.
No cóż, przykryję mój tort zieloną masą cukrową. Tak będzie super! Dodamy jadalne elementy. Wow, wyszła mi prawdziwa głowa krokodyla. Wygląda fantastycznie. O, jest jak prawdziwy. Ha, wiem, babciu. Teraz bierzemy czekoladę. Trzeba ją rozpuścić. Nie myśleliście chyba, że na tym skończę. Jestem dopiero w połowie.
Wow! Teraz trzeba rozpuścić czekoladę i przelać ją do foremek w kształcie Lego. Mam czekoladowe klocki Lego. Wow! Fajnie! A co my zrobimy? Jess, czy już coś wymyśliłaś? Oczywiście, babciu. Łap balerinę cappuccinę. Co? Kogo? Jaka słodka lalka. Dobrze, poradzę sobie z tym. Składamy tort. W środku będzie krem kawowy. Najpierw chcę zrobić głowę. Świetnie. Teraz smarujemy biszkopt kremem. Doskonale. I przykrywamy tort masą cukrową. Już wygląda pięknie. A teraz ważne, żeby porządnie uderzyć w stół. O! Udało się. Łapiemy i mamy to. Wspaniale, idealny tort. Wygląda jak prawdziwa filiżanka kawy. Teraz dodamy szczegóły. Górę polejemy karmelem. A białą czekoladą narysujemy ładny wzorek. Jak słodko. Podoba mi się.
Wow! A co to jest? Rekin w adidasach? Okej, zrobi się. Biszkopty będą niebieskie, a krem biały. Oczywiście składamy najpierw sam tort. Gotowe. Odcinamy zbędne kawałki i formujemy rekina. Pójdę za przykładem kolegów i też przykryję tort masą cukrową. Dodamy płetwy, pomalujemy rekina i założymy mu buty. Mamy to!
Już wszystko zrobiliście? Wow! Ale super! Chcę już tego spróbować. To najlepszy dzień w moim życiu. Jestem szczęśliwa. Zacznijmy od krokodyla. Lego? O! To czekolada. Teraz kawałek krokodyla.
O rety! W środku jest zielony. Spróbujmy. Wow! Jest pyszny. Ekstra. Naprawdę? Nie macie szans. Czekaj, niech spróbuję mojego tortu. Oczywiście. To balerina cappuccina. Odkroimy kawałek. Wow, jaki piękny środek. Spróbujmy. Jakie to pyszne. Trudno przestać jeść. Babciu, jesteś najlepsza. A co to? Jaki słodziak. Żal mi go jeść. Ale muszę. Zacznijmy od głowy. Całkiem smaczna. Może być. Ale zdecydowałam, że wygrywa babcia. Szefie?
O nie! Ja powinienem wygrać!
Wow, jak dużo różnych lodów. Chyba już się domyślamy, czego chce nasza malutka Mija. Prawda? No pewnie. Świetnie. Zaczynamy gotowanie. Okej. Muszę wziąć kulkę zielonych lodów. Właśnie tak. I kładziemy ją na waflowy rożek. Świetnie. Teraz bierzemy moją ulubioną zabawkę krokodyla. Oto ona. Potrzebuję cię, kolego. A raczej tylko twojej głowy. Kładziemy ją na lodach. Bierzemy paluszki Poki i zrobimy z nich śmigło. A teraz chwytamy za Twixa i wbijamy go po bokach. Dalej bierzemy Milky Way'a. Damy go o tutaj. Jeszcze trochę żelków na Twixy. I mamy lody Bombardiro Krokodilo. I to nazywasz arcydziełem. O, teraz moja kolej. Pozwólcie, że pokażę wam, jak przygotować super lody. Co by tu wybrać? O, potrzebuję tych czekoladowych płatków. Najpierw muszę je rozpuścić. Użyję palnika, tak będzie szybciej. Parę sekund i bierzemy waflowy rożek, który zanurzamy w czekoladzie. Dalej obtaczamy w niebieskiej posypce. Świetnie. Teraz bierzemy lody o smaku borówkowym i wkładamy je prosto do maszynki do makaronu.
Włączamy. Właśnie tak. Ręce do góry. Ha, żartowałem. Wystraszyliście się. Dobra, ja po prostu chcę zrobić ładne lody w rożku. Patrzcie na te dekoracje. O tak, to lodowy makaron. Teraz bierzemy marshmallow i robimy z nich oczy. Następnie użyjemy białego Toblerone. Zanurzamy je w niebieskiej polewie. Okej, idealnie. I dekorujemy nim moje lody. Czy to już wam przypomina tralalero tralala? A teraz bierzemy żelkowego rekina. Przecinamy go i dodajemy do moich lodów. O tutaj. Świetnie. I mamy to. Babciu, a ty co wymyśliłaś? Mam doskonały pomysł. Roztopię białą czekoladę. Musimy pomieszać, żeby się nie przypaliła. Następnie bierzemy babeczki, a raczej papierową foremkę do babeczek i wkładamy do środka białą czekoladę. I póki nie zastygła, rozsmarowujemy ją dookoła. Tylko spójrzcie na tę białą czekoladową filiżankę. Na koniec dodajemy uszko i bierzemy karmelowe lody. Bo wiecie, co robię, prawda? O tak, wspaniale! Potrzebuję też czekoladowych i waniliowych lodów. Wezmę kulkę z każdego smaku. Następnie kładziemy je do worków cukierniczych i po kolei wyciskamy na folię spożywczą. Zwijamy i wciskamy do mojej czekoladowej filiżanki. Teraz bierzemy piękną podstawkę i stawiamy na górze filiżankę z lodami. Robimy piękną buźkę i balerina cappuccina jest gotowa. Mia, próbuj! Wow, jak ładnie i apetycznie! Spójrzcie tylko, to balerina cappuccina. Jestem jej fanką. Spróbujmy. Wow, te lody są pyszne. Co tu jeszcze jest? O jacie, to Bombardiro Crocodilo. O nie! A gdzie się podziała głowa? Nie chcę tego już jeść. A to jest tralalero tralala. Lody wyglądają tak niesamowicie. Spróbujmy. Mega smaczne. Ale i tak przyznaję zwycięstwo babci. Dziękuję, skarbie. Pamiętam, że ty uwielbiasz balerinę cappuccinę.
Co Tyler wymyślił tym razem? Sekundkę. Gotowe. Kakao z marshmallows.
Idealnie. Czyli biorę nutellę. Otwieramy. Och, jak kusi ta łyżeczka. Spróbuję troszkę. Pychota. No jak tak można? A ja wezmę kakao i mleko. Podgrzeję je w garnku, a przez sitko przesieję kakao, żeby nie było grudek. O tak. Podczas gdy kakao się gotuje, mogę coś zrobić na drutach. Mam tutaj motek. Wspaniale. Och, jaka piękna rzecz mi wyszła. Prawdziwe cudo. <laughs> Takie urocze, spójrzcie. Ojej, kakao już kipi. Zdążyłam na czas. Wezmę kubek i ubiorę go w tę uroczą rzecz. A na uchwycie zrobiłam pętelkę. Teraz wlewamy kakao i dodajemy pierniczki. Oczywiście pamiętam też o piankach marshmallow. Dam je na samą górę. Och, jakie to banalne. Ja wezmę czekoladowe piramidki i dodam je do mleka. Podczas gdy się podgrzewa, wezmę syrop i udekoruję nim szklankę. Sposób podania jest bardzo ważny. Okej, a teraz potrzebuję spieniacza. Dzięki niemu zrobię piękne kręgi z białej czekolady. Wspaniale. O to mi chodziło. Teraz wlewamy gotowe kakao. Idealnie. I dekorujemy cukierkami na patyczkach. Wspaniale. Jaka smaczna Nutella! Co, skończyła się? Co robić? Już wiem. Wleję mleko prosto do słoika z czekoladowym kremem. O tak! Trzeba tylko mocno nim wstrząsnąć, żeby resztki kremu wymieszały się z mlekiem. W ten sposób. A na wierzchu ułożę pianki marshmallows. Im więcej, tym lepiej. Wow! Ekstra! Wow! No i wata cukrowa obok. Gotowe. Kakao z bitą śmietaną i słodyczami. Tak, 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 dziewczynki. Tyler, czas na degustację. Wow! Od czego zacząć? O jacie, kakao w słoiku Nutelli! Wygląda ciekawie. I smakuje pysznie. Jakie dobre marshmallows. Dalej w kolejce są pierniczki.
Niam, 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 jakie smaczne. A kakao? O tak. Babciu, to bardzo dobre. Wow, a to kakao jest takie apetyczne. I jest tu tyle wszystkiego. Kakao jest niesamowite. I ta wata cukrowa. O tak. Pyszne pianki marshmallows. I lizaki. Zdecydowanie wybieram ten napój. Szefowo, wygrywasz. Gratulacje. Nie miałam wątpliwości, dziękuję.